Witam wszystkich na moim kanale Ogród Agnes. Dzisiaj film jak siać arbuza. W tym roku postanowiłam, że taką rozsadę i ogólnie wysiew arbuza zrobię dość szybko, już w styczniu, gdyż rok temu zrobiłam to później, początkiem marca, i arbuz nie zdążył wytworzyć owoców, bardzo wolno rósł, więc zobaczymy, jak w ogóle sprawdzi się ta odmiana arbuza. Taka odmiana. Te arbuzy mają być bardzo duże. Zobaczymy, czy takie będą. I oczywiście przed wysiewem należy takie arbuzy, nasiona arbuza namoczyć w wodzie. Ja tutaj sobie zastosowałam ręcznik papierowy namoczony i umieściłam na nie nasionka. Tutaj mam pięć sztuk i takie nasionka umieszczę właśnie w tych kubeczkach. Tutaj robię głębokość od jednego do dwóch centymetrów w każdym kubeczku. Pamiętajcie, żeby nasiona arbuza wysiewać po jednym nasionu, nasionku, gdyż później taki arbuz no, nie toleruje pikowania. Więc umieszczam jedno nasionko, następne i zasypuję ziemią. Tak zrobię z resztą nasion. Pamiętajcie, że nasiona umieszczam tym szpiczastym do dołu i zasypuję ziemią. I zostało już ostatnie nasionko i wkładam, zasypuję. Następnie zwilżam wodą i zastosuję tutaj folię spożywczą i nakrywam. I takie przygotowane kubeczki z nasionami umieszczę na parapecie. Także czekam na ich wykiełkowanie. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam do subskrybowania i lajkowania i do usłyszenia w następnym filmiku.